Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną RoKiv.
Witam.
Dzisiaj jest to druga część. Pierwszą część macie tutaj o w karcie. I ten. Będziemy nagrywać film z rysowania. Mniej więcej wie. Kategorią jest teraz kosmos. Okej, czekaj, ustawię sobie to, abym mógł sobie to łatwo zbliżyć. Dobra.
No i to jest właśnie rzeczy, które można wylosować, a my kręcimy, bo... I układ słoneczny.
No to fajnie.
Czyli coś...
Trudnego.
No to trochę... No, dobra, mamy 15 minut, czy 10.
Dobra, przejdźmy do pierwszego tworzenia. Plik nowy.
To jest
Czekaj. Dobra. Najpierw to ja bym namalował sobie próżnię. Potem jakieś gwiazdy.
Tak? Już start jest?
Tak.
A! Nie wiedziałem.
Ustaw ten timer sobie. Ja na razie nic oprócz czarnego tła nie zrobiłem.
Dobra, to załóżmy, że o po prostu 30, o 39, 13:39, no.
Koniec. Dobra, rysujemy. To się chwilę może...
Ja nie wiem.
Dobra, takie jakieś losowe ustawienia. Poziom szumu dość niski. Minimalna wartość, maksymalna wartość. Dobra. I teraz te gwiazdy, jak mi się załaduje, powinny zacząć świecić.
Ogólnie z mojej perspektywy też będzie widok.
Tak.
Co jest? Tablet graficzny. Co jest? A, bo mam rękę na nim. Wszystko jasne. Może, czyli mam tak robić? Dobra.
Jakby co, to w Gimpie mamy takie trochę cheaty, bo jeden z markerów to jest taki jakby słońce.
A, właśnie widzę w sumie faktycznie.
Ty, no kurczę, no one za mało świecą.
Nie, to słońce gimpowe jest jakieś marne.
Tak.
Chyba, że je powiększę. Ej, dobra, to jest mój obraz. To jest ultra cringe.
Cringe'owa, tak?
A szczególnie słońce. Bo kombinuję coś, albo nie, nie będę kombinował z filtrami, bo jeszcze no.
Hello, program GIMP. No dobra, coś tam te gwiazdy świecą. Co prawda marnie, ale chyba trochę za mało tutaj dałem. Dobra. Czy uważasz, że na moich filmach mówię za dużo dobra?
Nie zauważyłem tego. Ale ja na moich filmach za dużo robię cringe.
Na swoich zresztą też. Mój obraz też jest...
Nie, mój obraz na razie wygląda, jakby go rysował jakiś pięciolatek w Paincie.
No, czyli najczęstsze powiedzenie tej serii. Wkurzam się, bo nie działam. Ta dobra. To przypomina Saturna? Nie, to przypomina bardziej bagietę. Uwaga, teraz w montażu daj moją kamerę, bo ukrywam easter egga. Miejmy nadzieję, że ktoś go znajdzie kiedyś.
Dobra. Dodam.
Dobra, teraz chyba widać mnie. Jeśli tak zrobisz. O nie, bo ja ci zapomniałem. Właśnie, ekran. Nie, chodzi mi...
Merkury jest taki ciemno-czerwony, taki bladokrwawy, krwisty, że tak bym powiedział.
Ej, to jest za dużo.
O taki o jakiś.
No, po prostu 101 piksel.
Merkury niewiele mniejszy od Słońca? No co to ma znaczyć, no? Tym razem będzie 3 razy głośniej, bo to powiedzonko serii już.
Dobra, patrzcie, co ja tu robię na moim ekranie.
Ale ten, ja nic nie widzę.
Miejmy na... Wiem, ale jak będziesz to montował, to w montażu zrób, żeby teraz w tym momencie był mój ekran.
Okej.
Dobra. O, dobra, w ogóle tego nie widać. No i wygląda beznadziejnie.
Czekaj, tu jest Morze Śródziemne. O, tu Afryka.
Ja na pewno nie poznam, bo ja rysuję na twoim poziomie.
O, o tak, o. Dobra.
Ej, ale ta planeta wybitnie wygląda.
Tu Półwysep Arabski. O.
Co znowu? Czemu rysujesz Półwyspy Arabskie na... A bo ty teraz... A to też u mnie wygląda jak ziemia. Dobra, zróbmy z tego jednak ziemię.
To Europa. Takie dania trochę. Tutaj ten. O tak, o. Ten. Tutaj taka wzniesienie do góry, bo to Rosja.
Dobra.
Stan umysłu, jakby ktoś się zastanawiał. Żartek.
Chłop co się zna na geografii.
To jest masakra ten układ słoneczny. Myślę, że najtrudniejszy.
No wiem, nie wiem po co to wymyśliłem. Bo ja wymyślałem kategorię, mimo że to jego odcinek.
No to wygląda jak jakaś porażka, no!
Czekaj, bo przecież na tej planecie są jakieś tam huragany rosyjskie.
Gdzie Madagaskar? To przecież też jest duża wyspa.
Masz 10 sekund od tego momentu. Zapisuję już, eksportuję nawet. Najlepiej jakbyś zrobił czarny ekran na całym Discordzie.
Dobra.
Jak będziesz. W sensie, no wiesz.
Dobra, czekaj, to na 3-4 wybieramy. Ja już to znajduję. Gdzie ja to...
Ja też tego szukam, właśnie nie mogę znaleźć.
Kurczę, gdzie ja to zapisałem? Jest!
Ja wiem, gdzie to zapisałem, ale w tym folderze mam zbyt dużo plików, no i...
Na 3-4.
Ale nie, jeszcze nie, spokojnie, bez nerwów.
Albo i czekaj, ja sobie tą... Dobra.
No, what the heck? To? Czekaj, przeszukaj. Jak to się nazywa? A, układ słoneczny. No i pracują nad tym, to dobrze, niech pracują. No coś długo już pracują.
Dobra.
Czekaj.
Przecież jest minuta po czasie. 3, 4.
O kurczę, ale masz brzydkie słońce.
No słońce u mnie nie wyszło, ale
Nie żeby coś, ale spójrz na tą taką... U mnie spójrz na tą planetę trzecią od słońca. Czy tobie to przypomina uśmiech?
to wygląda, jakby planetę, w którą coś walnęło, jakiś meteoryt, który coś walnęło i teraz ma dziurę.
Mam pytanie, czemu jest na końcu twojego układu słonecznego piątka?
Uwierz mi, to był wzór na Neptunie.
Dobra, mniejsza z tym. Nie wiem, moim zdaniem ty wygrałeś.
Oby następne poszło szybciej.
Dobra, widzisz ekran?
Tak. Klikaj, zakręć.
Kręcimy!
Czekaj, powiększmy to. O.
Słońce. Przed chwilą mi bardzo dobrze wyszło, więc ja się w sumie cieszę, bo już mam stratę na zrobienie słońca. Dobra, rysujemy słońce.
Czemu to u ciebie tak nagle zaczyna epileptycznie migać?
Czemu to wygląda jak ugryziony kartofel?
Czemu to wygląda jak Jowisz?
Wcześniej to jakoś lepiej wyglądało.
No. Co to ma znaczyć, no?
Jak ktoś uważa...
Co to jest za słońce? Beznadzieja. Beznadzieja.
U mnie też straszna beznadzieja.
Pięciolatek w Paincie. Beznadzieja. Pięciolatek.
No u mnie też jest strasznie beznadziejne teraz.
Czemu ten krycie 50 plus pomarańczowy pisak przypomina mi trochę Lamaster z Painta? Oczywiście nie żebym porównywał tą beznadzieję Painta do jakby solidarnego Gimpa.
Nie mam pojęcia. Dobra, trudno, może być. Dodaję ostatnią rzecz. I dodam wtedy jeszcze ostatni ten, może będzie lepszy. W ogóle na moim wcześniejszym rysunku dało się nawet zobaczyć Oriona.
No co to ma znaczyć, no? Co?
Na moim wcześniejszym rysunku dało się zobaczyć gwiazdozbiór, który się nazywa Orion.
Syf numer 2.png. Tak, tak to nazwałem.
Szerokość to
Ogólnie jestem kompletnym... Jakby to powiedzieć, przez ostatnie 20 minut, czyli podczas rysowania tego słońca...
Ej, fajny filtr znalazłem, ale tu się nie da.
Podczas rysowania tego słońca zapomniałem przełączyć scenę z Gimpa na Discorda, przez co przechwytywał się ciągle tylko Discord.
Czyli nie widzieli, co rysujesz?
Tak.
To pokaż efekt skończony i później dodasz, jak ja to rysowałem.
Okej.
Tylko zakręcamy.
Zakręcanko.
Ja bym chciała, żeby była czarna dziura, ale będzie życie. Czyli najcięższa kategoria chyba, jaka tu mogła być.
Ufolud.
Bruh, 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 bruh.
Ja tutaj mam pomysł, akurat tak się składa. I w ogóle jak ostatnio nagrywaliśmy ten odcinek, to chyba sobie uświadomiłem, że chyba ci nie powiedziałem wyników. W sensie powiedziałem ci, że wygrałeś, ale chyba ci nie powiedziałem,
Powiedziałeś mi wyniki.
za co dostałeś punkty.
Tak, powiedziałeś, ale ten. Ale nie nagrałeś tego na odcinku. Nie nagrałeś w ogóle.
Tak, wiem. Wiem, oceniania już w ogóle nie nagrywaliśmy. W ogóle u mnie końcówka wyglądała, STACHOSZ wygrał, by the way. Po prostu. No, jak się montuje dosyć długo, to po prostu jeszcze zaliczysz.
Uwaga, czas na mema tej serii.
No.
No co to ma znaczyć, no?
Nie, ej, ja się boję, że mój głos się nie nagrywał, bo ty to jakimiś chińskimi sposobami nagrywasz, tak w ogóle teraz się przypomniało mi się. Ale dobra, załóżmy, że twoje sposoby działają.
No tak. Tak, załóżmy, że działają. Ewentualnie to hehe, miałeś problemy z mikrofonem i dopiero po... I hehe, zapomniałem o tym przyznać.
Palec na enterze. Jesteś gotów?
Ojeju, czekaj, ja nawet sobie tego nie zaznaczyłem.
Dobra, w sumie zaoszczędziliśmy w tym filmie 8 minut, bo wtedy było 5 minut, a teraz 3 minuty przed końcem.
Przycięło cię, dobra.
To jest ostatnia rzecz, więc dobra.
Nienagrany syf, ja to tak nazwałem. Dobra, na 3, 4.
Nie.
3, 4.
3, 4.
A ty? Ej, nie doszło. Dobra, jest coś.
O nie! Ej nie, twój jest fajny!
Co? Nie no.
Ghost nie mają. U mnie to są jakieś gluty, które obserwują Ziemię. Przez teleskop.
Jest taka sprawa, że nagrywamy pewien odcinek. Ja ci zaraz na prywatnym prześlę wszystkie prace, tylko czekaj, ci zaraz prześlę dwie prace.
To prześlij, dobra.
Dobra, układ słoneczny, otwórz i załącz drugi plik. Pulpit. Musisz ocenić, która z nich jest lepsza. Nie wiadomo, jak...
Dobra, a skąd mam wiedzieć, który jest twoja, który jest Dawida?
No właśnie nie możesz tego wiedzieć, żebyś się nie
No i właśnie to...
A!
sugerował.
Dobra, okej. Niech będzie. Dobra.
Dobra, wysłałem ci już je.
Dobra.
Obydwie klikaj, bo Teams ucina te pliki, dlatego klikaj w nie.
Tak. Dobra, już mam. Zobaczymy.
Który lepszy?
Właśnie, kurde, nie wiem. Dobra. Moim zdaniem to lepsze są to takie z czarnym tłem.
Teraz dwie kolejne prace i idą na ruszt.
Dobra.
Jest to to i załącz plik z komputera pobrane Anton. Dobra.
Dobra, poszło. Mam pytanie, co to jest?
Słońce.
Dobra.
No bo je.
Nie wiem sam, co wybrać, kurde. Serio. Ja bym powiedział, że... Kurde. Tak dziwnie to no... Tak dziwnie, czekaj.
To zielone czy nie zielone? Czekaj, to sobie.
To jest zielone czy to jest żółte? Bo ja już nie wiem.
To jest
Ja sam na Discordzie zobaczę podgląd.
raczej takie zielone.
Dobra, to wybieram to takie zielone.
A, widzę.
Dobra, czyli druga to Dawid.
No.
Wybrałeś pracę Dawida.
O.
Dobra, to czekaj, 3 kropka spacja.
Czyli macie 1, 1.
Ale tutaj nie masz mówić ten, która jest śmieszniejsza i ładniej, tylko która jest ładniejsza, jakby co.
No. No dobra, no wiem.
I teraz załączam kolejne dwa pliki.
Okej.
Ej, ale wiecie, co jest śmieszne?
Pulpit.
To.
Że ty to oceniasz akurat w takiej kolejności, że raz Stasiek, raz ja, a tych prac są trzy.
W takiej samej oceniał Krystian.
Tak, więc, bo jakby było 2-0, to ja już bym nie mógł wygrać i to jest najśmieszniejsze, a ciągle jest coś takiego, w tamtym odcinku też tak było, że było 1-1 i był decydujący punkt.
Dobra.
Ok. To jest to.
Więc teraz przysłałem ci dwie prace i one są decydujące. Jeśli którąś...
Dobra.
On wybierze twoją Stachu.
Ja wybieram tego ufoluda takiego pełnego.
Co? Tego pełnego? Tych dwóch zielonych stojących na globie, tak?
Tak.